Dzień dobry. Aha, dzień dobry. 7 kwietnia. Witajcie, ciemno. No, bo tu gdzie tam wschód słońca? Dopiero przed siódmą. A ja biegam. och, Plus 8 normalnie, posłuchajcie, przyjemność. Uwaga, uwaga. I teraz tak zobaczcie, jakie jest niesamowite niebo. No, niesamowite jest. Prawda? A oto ja. Czekaj, czekaj, się poprawię sobie tak kamerkę. Dzień dobry, dzień dobry. Bieganie rozpoczęte. Bieganie w bawarii rozpoczęte. <laughs> Oj, dojechałam szczęśliwie. Bardzo dziękuję, że jesteście, że byliście ze mną. W ogóle, że jesteście, kochani. To taka przyjemność, że właśnie... O, nagram pokażę, że biegam, że wróciłam. Że mi się chce? Normalnie jestem zadziwiona. To do za chwilę. A tam szósta rano. Dzwony piją na szóstą rano. pam para, pa pam hej, hej, no to hej, hej moi drodzy. Halo, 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 dzień doberek. Dzień doberek. Jak widzieliście? Dzień dobry. Ha, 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 ha. To witam Was biegająco jako czerwony kapturek. O, zobaczcie. Paprotka dojechała, zdejmuje nitkę, bo ją zawinęłam bardzo z koszykiem, bardzo delikatnie, takim kawałkiem powiedzmy kawałkiem prześcieradła. I jest. Proszę bardzo. Dotarła cała i zdrowa, i cieszy mnie tutaj. Kochani, 7 kwietnia 2022. Czerwony kapturek, was Ale <noise> A tych kapturków mam takich różnych parę. <noise> witam was o 6.00, nie przed wschodem słońca, bo wschód słońca dzisiaj, tutaj na Bawarii, 6.38. Zachód, no ho, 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 posłuchajcie. 19., ale już muszę sprawdzić, przepraszam, bo to u nas jest 19, a tu jest godzina czasu, godzina różnicy. Jeśli chodzi o wschód słońca, czy rzeczywiście jest aż tak 19.53? Hmm? A gdzie mój okular? Uwaga, muszę iść po swój okular. La, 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 la. Jestem, jestem. Witam Sylwię, witam Dorotki, witam Mariolę, witam. Kłaniam się niziutko wszystkim moim kochanym fanom. <śm> Ale podróż się udała. Człowiek nigdy nie wie, ale wiecie, znaczy, nigdy nie wie, jak będzie. To znaczy, dla mnie najważniejszym celem było, że wybrałam wtorek. Wtorek, bo posłuchajcie, w niedzielę jechać do Niemiec, zapomnij, wszyscy wracają. Wszyscy wracają z dłuższego, dalszego weekendu, krótszego, z, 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 tak powiem, z jakiegoś wolnego, czyli bo to w poniedziałek do pracy. A ja sobie wymyśliłam, że właśnie wtorek będzie ostatnim dniem mojego urlopu. I bardzo fajnie wyszło. I to, co mnie zadziwia, to posłuchajcie, to są te szczegóły, który człowiek jedzie tam 11, chyba i pół godziny, ha, w sumie oczywiście z postojami, że nagle jedzie człowiek między dwiema ścianami na autostradzie, tam bez kilku kierunku Rozławia, i ta kolorystyka jest określona. Nie zwracałam nigdy na to uwagi. No to, że ten szel wygląda tak czy inaczej, czy ta stacja benzynowa, czy z daleka widać olej, że na przykład. Tyle tych moków jest, yy, tych miejsc obsługi podróżnych, posłuchajcie. Yy, w Niemczech też jest sporo, bo to jak człowiek jedzie i zaczyna szukać, o, przydałby się, jakaś przydałby się jakaś toaleta, no to tak patrzy blisko, nie blisko. A jak się jedzie, a to przecież można zupełnie na mapach sprawdzić i wiedzieć, czy będzie za tyle i za, czy za tyle. A co mi się podoba, na przykład jeśli chodzi o oznakowanie w, Niemie, w Niemczech, Posłuchajcie, jest stacja benzynowa, na przykład, że tam za 5 km szel, na przykładu, a na dole, że następna stacja benzynowa za 51 km. Ale to dotyczy autostrady i stacji przy autostradzie, także tak bezpośrednio. Oczywiście otwieramy mapkę i posłuchajcie, patrzymy, gdzie jest najbliższa autostrada. A cena paliwa w Niemczech spadła. O, posłuchajcie, byłam zdziwiona w stosunku do tego, co wyjeżdżałam i tankowałam. Benzynę tankowałam po 2,17 euro. Wczoraj jest po 1,95. A nawet tu na sąsiedniej, w Felburgu, na drugiej stacji, yy, w sąsiedniej stacji, w sąsiedniej miejscowości, 1,94 paliwko, jeśli chodzi o benzynę i 1,99, jeśli chodzi o DISA. No, to ho, ho. Posłuchajcie, jak to jest z tymi marzeniami. A może tak. Witam cały świat. Witam Joanno. Joanna Sydney, dzień dobry. Dzień dobry, Joasiu. <noise> Czy zwróciłaś uwagę, że dzięki Twojemu pomysłowi bardzo wyszedł fajny, jak to było, vlog. No, bardzo fajny. To będę teraz nagrywać. Posłuchajcie, ale bardzo fajnie, posłuchajcie, jak tak pierwszy rzut, rzut oka, jak montowałam film. A tam co to te moje koszule tam robią? Tak, a ja powiesiłam koszulę z tyłu na siedzeniu, żeby się nie powięły, fajnie to wyglądało i co, bym, co jeszcze, czym się mogę pochwalić, bo mi to dobrze wyszło, posłuchajcie, czasem jest tak, że jak się montuje film, to jak przyciskam, jeśli chodzi o wyłączenie, no to na kamerce na tym moim, na tej małej mojej Pro, GoPro, to jest tak, słychać ten klik, że się wyłącza. A tutaj praktycznie to, co montowałam, to jakoś tak już do wprawy doszłam, że to było takie płynne przechodzenie, prawda? Że nie było jakichś takich, no tak chyba troszeczkę już tego no, już doświadczenia mam, ale jeśli chodzi o samochód i takie nagrywanie odcinkowe, to mogę powiedzieć, że chyba po raz pierwszy. No, po raz pierwszy miałam. Tyle tych odcinków. To zastanawiałam się, że o 38-37 minut przetwarzało się dość długo. Zresztą ze zmontowaniem to też jest, bo to tak każdy na bieżąco spogląda. Gabrysiu, Ty pewnie wiesz, jak zresztą i mnie też rozumiesz. Ewelinka, witaj, Ewelinko. To posłuchajcie, ale powiem tak, warto było. Warto było i jeszcze raz dziękuję, żeście byli ze mną. Ani. Witam cały świat, <śmianie> witam panów i witam panie, witam Dariusze, witam Izabelę, yy, witam Anię, yy, witam, no Dorotki już witam, ale przecież powitać mogę jeszcze drugi raz. Dorotki, wszystkie, które mnie oglądają o, i witam, o Renatka, halo, halo Podkarpacie, Gabrysia, taki już jesteś, kochana, Jadzia, Mariola, wiem, że mnie oglądacie. Mariola, jak to Mariola mówi, przywitała mnie i mówi, Magda, jak ty dobrze, że nagrywasz. Boże, mówię, Mariola, tak sobie w duchu pomyślałam, bo nie wiem, Mariola, czy to na głos. Jak ja się cieszę, że ja nagrywam, a ty się cieszysz. No to przecież to o to chodzi. Kochani, jak to jest, czerwony kapturek dzisiaj pobiegał i tak sobie pomyślałam, że te marzenia, marzenia nasze się spełniają. O, jak taki słychać. O, chyba mi siedzi wróbel na balkonie. O, ćwierć, ćwierć, ćwierć. O, ćwierć, ćwierć. Ćwierć, ćwierć. A dla tych, co ze mną są od niedawna, posłuchajcie, przypomnę. Że, co jest ważne, <laughs> takie interesujące w marzeniach, żeby marzenia były bardzo konkretne, bo uwaga, spełniają się. I przypomnę Joanisa, który tak całe życie marzył o Ferrari. I tak mówił: Ferrari, Ferrari, te dziewczyny będą mnie tak kochać. I posłuchajcie wieku, no tak mniej więcej, około czterdziestki, wtedy Joanis miał bo to już było parę lat temu, jak mówi pojechał, bo tak był biznesmenem, chyba z, z bratem i z tatą, jeśli chodzi o budowlany w Grecji. Później to co, chyba było to jego, no bo tak z opowieści wynikało, że on to sprzedał, czy tam no, jakoś tam panowie się dogadali. I pojechał zwiedzać świat, bo takie były jego marzenia i znalazł się w Tajlandii na kursie masażu. Obok w domku znalazła się moja kochana Paola która też, e, Paola była kilka lat od Joannisa Samocza. posłuchajcie, też to było marzenie jej życia, pojechać do Tajlandii. I posłuchajcie, spotkali się, idąc na kurs, mieszkali w sąsiednich domkach. I ten kurs, nie wiem, trwał tydzień czy 10 dni. Posłuchajcie, no miłość zakwitła. I gdy już jest temat wyjazdu, i spisujemy no, adresy do siebie, bo Joani z Grecji, z Aten, a Paola z Alicante, z Hiszpanii, ale ona jest Argentynką. Ona ma dwa obywatelstwa włoskie, po rodzicach, jak dobrze pamiętam, czy po dziadku, jakoś tak, że to Włoch, który wyjechał do Argentyny. I posłuchajcie, Paola, no jak się nazywasz? A ona mówi: Ferrari! A ja nie mówi? No nie, spełniło się moje marzenie. Zawsze marzyłem o Ferrari, ale nigdy nie mówiłem, że to ma być Ferrari takie czy inne, tam taka marka czy inna, czy tam kolor taki, czy zielony, czy czerwony, czy pistacjowy, czy tam żółty, czy czarny, czy jakikolwiek inny. On zawsze myślał, tak marzył o tym Ferrari. I dziewczyny będą go kochać, i spotkał miłość swojego życia. No wtedy to tak byli ze sobą parę lat. Z tego co wiem, no to już tak powiem, przygoda się zakończyła, spotkanie życiowe. No, chyba kierunki tak troszeczkę im się rozwinęły, ale posłuchajcie, to oczywiście jest ich życie, ale marzenia. Marzenie spełniła Pola, która poleciała na kurs masażu do Tajlandii, w ogóle do Tajlandii. Joannis, który marzył o tych podróżach i o tym Ferrari, też mu się spełniło, kochani. A moim marzeniem jest, żebyśmy sobie tak tą kawkę czy ziółka pili codziennie, byśmy się mogli wymieniać informacjami. Bardzo dziękuję Wam za y, liczne komentarze, ale posłuchajcie, kochani, wczoraj wchodzę w Niemczech, wczoraj, wczoraj wczoraj do sklepu, jak to? No przecież wiem, że nie ma maseczek, nie obowiązują maseczki, dystans, to wszystko zniesione, nie trzeba robić żadnych testów. I jak to? Wszyscy w maseczkach. I to tak, wiecie, po same oczy, bo tutaj jest jeszcze FFP2, znaczy obsługa, część obsługi, no i tak się przyglądam. Jeden gościu bez maseczki, babeczka bekera bez maseczki, ale tu obsługa rewe w maseczkach. I tak troszeczkę mnie, tak, tak sobie pomyślałam, zaraz, nie wziąłam maseczki? O co chodzi? Nie, posłuchajcie, tutaj, no chyba muszę skomentować w ten sposób. Społeczeństwo nie wierzy rządowi. No bo jak można, no może jest inny, roz, inny pomysł, rozwiązanie. Jeżeli wprowadzono maseczki, bo było tak czy inaczej, a teraz te maseczki zniesiono, bo jest tak czy inaczej, a tutaj? Ale no, posłuchajcie, w sklepie było, no tak, z 15 osób na pewno. Tak w całym sklepie, bo przeszła cały sklep. I posłuchajcie i się okazuje, że kurcze blade ci ludzie są w maseczkach. I jak czytałam z tydzień temu, jeszcze w Polsce jest taka strona Deutschland, tak pisane po polsku, deutschland.pl i tam są takie, no ciekawe takie bieżące z życia tu niemieckiego i pisali, że dwie trzecie Niemców chodzi dalej w maseczkach, to mówię, Boże, to chyba jakaś, jakiś taki fake news, nie? A tu jak najprawdziwsza prawda. Posłuchajcie, to znaczy tak, ja nie chcę oceniać. Ja uważam, że jeżeli ktoś potrzebuje nosić maseczkę, bo na przykład ma katar, i żeby nie zarażał innych, bo ja tak pamiętam, jak były małe dzieci, jak miałam małe dzieci, to jak któryś. któryś zawsze przychodziła koleżanka, lekarka, i mówiła: Posłuchaj, jeżeli masz jakiś taki katar, czy. No, no, żeby chronić dziecko, ktoś z domowników jest chory, maseczkę, żeby katarem nie zarażać. Kochani. <śledziany> Witam bardzo dobrą kawą, w czerwonym moim kapturku. <grystanie> Marzenia. Marzenia są ważne. E, posłuchajcie. <grystanie> no, jestem zadowolona. Czy, nie, chyba tego nie, nie, te, u mnie to się tak tego bardzo nie da okryć, <grystanie> że jestem zadowolona. A a propos homorów, No, a manita. Amanita muskaria. Amanita muskaria. Jak przyjechałam, to znaczy tak, posłuchajcie. no Działa to w ten sposób, jeżeli biorę już łyżeczkę płaską, czyli 2 gramy tego suszonego. Yy, I na pewno śpię bardzo mocno. To znaczy, po prostu osypiam. To jest tak, że. Może się mnie pyta, no a jak udało Ci się usnąć? Ja mnie tak. Wiem, że mówiłam. O, jaka, jak, jak dobrze, że przyjechałam. Jaka jest cisza. Na była taka cisza, jak usypiałam. Jaka cisza? I obudziłam się rano. Sny miałam, no, podobno po Amanicie yy, są sny kolorowe. To znaczy, taki się w tych snach mi dużo dzieje, takiego przyjemnego. Czy to jest wpływ tego? Nie wiem. Tak się dzielę z Wami, jak to jest. To znaczy, tak, na drogę nie brałam, no bo jeżeli cały dzień, no, to już nie przesadzajmy, kochani, nie przesadzajmy. Trzeba mieć też yy, takie no, <śla> właściwe podejście do życia trzeźbę. I Odpowiedzialne za innych, ale jak przyjechałam, to wzięłam. Bo to jak. Nie, nie, nie. Jak przyjechałam, nic nie brałam. Posłuchajcie, to ja na drugi dzień sobie spokojnie wieczorkiem wzięłam. Bo w domu na urlopie to brałam. Brałam tak. Raz wzięłam koło 10. Raz wzięłam koło 14. Ale miałam możliwość, żeby położyć się i po prostu się przespać. Bo po kilku godzinach to tak człowiekowi się chce spać. Czy mi pomaga? Hmm. To znaczy, nie czuję spięcia, bo były takie momenty, zanim poszłam na masaże. Masaże mi pomogły, tutaj ta fizjoterapia, a teraz nie czuję, także jest, no to się tutaj zgodzę. To jednak działa tak komór na komórki. No to jeżeli ja nie czuję spięcia, A! Pewnego dnia będę miała taki, <laughs> Równiotki uśmiech, ale wiecie, co kochani, jest ciekawego. Kogoś tam oglądamy, a oglądaliśmy z mężem takiego gościa, który hmm, chyba miał na imię Cezary. Taki poważny gościu, który jest masażem robi wędliny. Posłuchajcie, no, ile on ma tych przepisów, jakie, a, co nas, jak to była sprasowana wojskowa słonina. No jakie ma gościu pomysły, no jaki, to znaczy on ma doświadczenie i się dzieli. I nagle patrzę, że on, yy, bo kilka odcinkówśmy oglądali, w pewnym momencie tak mówi, że tak, jakby mu jedna strona troszeczkę nie pracowała, i na to zaczęłam zwracać uwagę. Wcześniej na to nie zwracałam uwagi. Jak to człowiek, posłuchajcie, jak sam przejdzie, to od razu inaczej patrzy na innych. Ale, kochani, najważniejsze, że mamy. Twoje eleganckie towarzystwo. Nieliczne, liczne chociaż coraz liczniejsze. Sylwio, dziękuję, Aniu, dziękuję. Dziękuję Wam, kochani, wszyscy, że jesteście. Dla mnie to zobaczcie, ja po prostu dostaję powera. Ja się cieszę, że mimo, że jestem tutaj w tym momencie sama, to mam Was. paparapa, <noise> jakąś muszę muzę inną wymyśleć, nie to znaczy ta muza to musi do mnie przyjść, to hej, hej kochani, hej, ale dzisiaj, Boże, jak mi się chciało, posłuchajcie, pogoda 8 plus 8, bieganie jest, to znaczy tak, polecam, polecam, albo powiem, nie biegajcie, nie, absolutnie nie biegajcie, nie spacerujcie, nie spacerujcie, nie wychodźcie z domu, nie oddychajcie świeżym powietrzem. A później jak człowieka boli głowa i się źle czuje i jest jakiś taki niedospany, to jest po prostu niedotleniony i trzeba nie. I nie i tak powiem, to niech tak będzie. Jeżeli chcemy się po prostu czuć byle jak, to się czujmy. Nie oddychajmy na świeżym powietrzu, nie spacerujmy. <laughs> Kochani, pozdrawiam serdecznie. Miłego dnia. Um, um, um. Um, um. Hey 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 hey